Trzecia w nocy, po, po trzeciej. Zasnąć nie mogę. Cały czas te silniki chodzą. Ja współczuję tym kierowcom.
Hej, dzisiaj jest piętnastego kwiecień. Właśnie stoję tutaj sobie przed swoją kuchenką i próbowałam odkręcić, jakoś dostać się do tego grzejnika gazowego. Postanowiłam wszystko wyciągnąć z szafy i sprawdzić jednak tą możliwość, czy od drugiej strony, od szafy nie mogę wydostać się, no ale no niestety. Wszystko jest ładnie zabudowane. Jedynie tu od przodu mogę się dostać, gdzie brakuje mi tego imbusa. Byłam tu na stacji przed chwileczką, na której stoję. No, stacja jest pozamykana, okienko tylko, więc nie jestem w stanie zobaczyć, czy są imbusy w narzędziach. Pokazując tam telefon, pan nie rozumiał, o co chodzi tak naprawdę, więc sobie odpuściłam. Na szczęście jest jeszcze ciepło, bo widzicie, jestem w króciutki rękawek. Mimo tego, że pada deszcz, <laughs> Amelia, mimo tego, że pada deszcz, to jednak temperatura, kiedy zjechałam z tych gór w okolicy, w sumie autostrady jakiejś tutaj jestem, znaczy mam ją na mapie, ale nie pamiętam. Przebijam się zaraz na A siedem. Ale jest koło w okolicy Walencji. Całą Walencję chcę objechać jakby takim tymi autostradami. Chciałam ją objechać górami, ale jak widzieliście na tych filmikach, oprócz policjantów jeszcze w tych górach było wojsko i było i straż, no nie wiem, leśna, czy, czy to leśnicy, czy to ochrona środowiska. Oni jeszcze na tych parkingach się yy, tam szukają i przeganiają, więc doszłam do wniosku, że nie ma sensu mi jechać tymi górami, bo na pewno nie znajdę w tym momencie już noclegu, bo wszystkie parkingi, nawet taki mały parking przy ulicy, jest zakaz no- nocowania. Więc tylko pozostało mi się udać na jakąś główną trasę i przenocować. Noc była okropna, ale to później wam powiem. Teraz pokażę wam swój bałagan w szafie.
Próbowałam się dostać. No tu akurat nie widać. O, tu jest wszystko zabudowane, ten grzejnik. Jedynie od przodu, od tej strony to można odkręcić, gdzie tego właśnie imbusa mi brakuje. Ale widzę, pod deską strasznie brudu się nazbierało. Ciężko będzie tam się dostać i wyczyścić to wszystko, ale jak wrócę do domu, odkurzacz będzie, więc damy radę. A tu jest wszystko to, co wyciągnęłam z szafy. Leży. Szafa jest naprawdę bardzo pakowna, bo jak widzicie, bardzo, bardzo dużo rzeczy wyciągnęłam z tej szafy. E, oczywiście większość rzeczy następnym razem już nie zabiorę, ale jest szafa naprawdę pakowna. Tak wygląda szafa załadowana. Sporo rzeczy niepotrzebnie zabrałam, ale tak to jest, jak się jedzie w pierwszą podróż. Następna będzie połowa mniej. Zabrane rzeczy i Amelia już się ma gdzie bawić. Dzisiaj nocowałam na parkingu,
A teraz
gdzie zatrzymują się tiry. To była chyba moja najgorsza noc, jaka może być. Chyba w, w najdalszym zakątku w lesie, gdzieś tam na odludziu. Byłam zawsze wyspana, ale tutaj wyjątkowo, naprawdę nie wiem, czy tutaj koło mnie stoi chłodnia, czy co. Cały czas buczy. Tak jak, nie wiem, no raczej nie podejrzewam, żeby to było tak głośne webasto w tym tirze. Usnęłam dopiero, nie wiem, po czwartej, ale to już chyba zasnęłam ze zmęczenia totalnego, bo tak to nie mogłam. No to jest na takiej zasadzie, że to buczy, buczy, przestaje, a nagle później tak głośno i się uruchamia z powrotem. Do tego, mm, mimo tej wielkiej epidemii, tutaj tiry jeżdżą jak najęte. Zaraz wam pokażę. Całą noc tak jeździły, tak samo jak teraz w dzień. Widzicie, cały czas te tiry jeżdżą w jedną i w drugą stronę, samochody.
Więc wyjątkowo już spałam na kilku parkingach przy jakiejś tam autostradzie, ale takiego hałasu nie było jak tu. Może dlatego, że te parkingi były troszeczkę oddalone od tej głównej ulicy. Ja powiem tak, ze swojej strony współczuję tym kierowcom, bo oni zawsze parkują na takich parkingach, więc tylko mogę im współczuć, że tak muszą spać w takim hałasie. Tutaj zaraz wam pokażę winowajcę, który, który ten e, tak cały czas buczy. Ale powiem wam tak, e, byłam na tej stacji. Chciałam tutaj kupić, kupić te imbusy, ale stacja zamknięta kratami, okienko, więc nie było sensu. A to jest właśnie winowajca, który tak ciągle, ciągle tutaj buczy. Nie wiem, czy to słychać na nagraniu. Nie wiem, czy to jest jakaś, mówię, yy, że warzywa, czy coś tam, owoce, czy jedzenie jakieś przewozi i to jest chłodnia, czy co. Nie wiem. Nie mam pojęcia, nie znam się na tym. Jedziemy dalej. Amelka nie za bardzo chce jechać. Yy, chciała nawet, mówi, zamieszkać <laughs> na tym parkingu. Tak, Amela? Mówi, nie chcę do Polski wracać, bo tam będzie zamknięta. No ale no, kiedyś trzeba wrócić. To nie jest tak, że cały czas będziemy sobie tutaj jechać. No taka ucieszona jestem, mówię, kupię sobie imbusa. A tu zobaczcie, taki sklep. Pustki na parkingu, on jest zamknięty. Dosłownie nie wiem. To w tej chwili co? Takie wielkie markety. Napiszcie mi w komentarzach, czy w Polsce też Castorama i ten sklep jest y, pozamykany. Kolejny sklep zamknięty. Albo chyba, że oni bardzo wcześnie tu zamykają. Jest w sumie czternasta trzydzieści. Tak się nazywa ten sklep. Przejechałam ponad sto sześćdziesiąt kilometrów. W sumie po przespa- nieprzespanej w sumie nocy czuję się zmęczona. Ale słuchajcie, zajechałam na swoją wcześniej odwiedzoną miejscówkę. Może nie każdy ją pozna, bo jest dużo nowych osób. O, o, jak kicia na drzewo wspięła się. Widać, tu jest szczęśliwa, czuje się bezpieczna.
Może niektórzy poznają, ale byliśmy tu i nagraliśmy też filmik z tej miejscówki.
Teraz gdzie idziemy?
O, jest.
Tu są a tu są jedna.
No.
To gdzie idziemy?
No idziemy tutaj, tylko pomalutku, żeby butów nie ubrudzić.
Ale które?
No idziemy na razie jedno. Jedno z tych. E, cały czas pada. Jak jechałam, to cały czas lało. Zimno jest, ale spędzimy tutaj do jutra czas i jedziemy dalej, bo wykorzystuję to, że jest chłodno. Kot znosi tą podróż lepiej, chociaż jak widzicie, jest dla mnie sto sześćdziesiąt kilometrów przejechać jest ciężko. To nie jest tak, że ja tylko jadę, ale też i Amelią się zajmuję, obiad trzeba ugotować, tu trochę ogarnąć. Teraz właśnie grzeję wodę na kąpiel, bo dzisiaj uzupełniliśmy sobie wodę do butelek, więc, więc mamy wodę. Jak jutro będę jechała, to pewnie na innej stacji też uzupełnię. Więc dzisiaj kąpiel. Trzeba Amelkę wypucować. Tak, Amelia? Amelka? Wypu- ona taka szczęśliwa z tego powodu, że hej, jak słyszy mycie głowy, no to już jest chora.
Gdzie idziemy tam? Idziemy tam.
Yy, czy wasze dzieci w podobnym wieku też, też nie lubią głowy myć?
Czas.
Tak.
Ten...
Tutaj idziemy do góry tym razem, bo ostatnio szliśmy na dół, to później musieliśmy się po zboczu trochę wspinać.
Tutaj. Tutaj na dół, a tu byłeś. Przepraszam.
O, Amela idzie pierwsza. Idziemy. I kto rozpozna tą miejscówkę, niech pisze komentarz, że ją widział, bo dzisiaj nie wiem, ile uda nam się nakręcić, bo siedzimy i czekamy, czy ktoś na nas nie doniesie. Ale liczę na to, że jak jestem w tym lesie zabunkrowana, a jest zakaz wjazdu, więc nikt tutaj inny nie przyjedzie. Chyba że leśnicy, pracownicy lasu będą przejeżdżać i wtedy na mnie tam zgłoszą. No to spokojnie trzeba będzie się spakować i jechać dalej.
Wyłania nam się zamek. Czapeczkę musiałam ubrać, bo naprawdę jest chłodno. A myślę, że jak wejdziemy do zamku, to zrobi się jeszcze chłodniej, bo będzie otwarta przestrzeń.
Mama idzie na dół.
Aha, ja idę na dół, a ty idziesz, a ty idziesz. No. Jesteśmy już na terenie zamku i za każdym razem widzę coś nowego. Jak ostatnio tu byłam, to nie kojarzę tej drogi, co jest przed nami. Amelka biega. Widzę, ona musi się zawsze wyszaleć. O, tu sobie Kicia odpoczywa. Idziemy pokazać tak troszeczkę na szybkiego ten e, zameczek, te ruiny, ponieważ e, lepiej wolę być blisko kampera, bo ktoś akurat może tam już być i czekać na nas. Dobrze, że jest piesek. Co to jest? Muszelka taka. No, zostaw tego ślimaczka. Zawsze jest jednak wytłumaczenie, że mam pieska. Poszłam na spacer. A że zameczek był blisko, to nie było problemu, żeby tu dojść. A to jest autostrada.
Coś idziemy, co?
Tu jest autostrada. O, coś chyba wybudowane tu coś było. Nie było wtedy tych ścian, co nie? Amelka? O, coś tu.
Nie wiedziałam.
No, tu zostało coś zrobione, czyli coś tu jest organizowane. A ja sobie z drogi ekspresowej zjechałam. Przypomniałam sobie, że tutaj byłam.
A tu jest las.
Więc coś widzę nowego. Można sobie porównać filmik z poprzedniego, ale z tego co pamiętam, ty, tych, tych murków nie było takich. Był wtedy tam dostęp, żeby wejść do ruin. Idziemy. Przydałaby się lepsza pogoda, no ale, ale szkoda. Piękna okolica, ale jest deszczowo i naprawdę trzeba za chwilę, myślę, uciekać do kampera, bo jak mi tutaj lunie, to będziemy biegiem biegli. Co, idziemy tutaj?
Nie wiem.
No, idziemy tutaj po schodkach. Ostatnio tu były te schodki. O, a to chyba te kamienie? Nie wiem. Nie wiem, czy te kamienie były wtedy. Będę musiała popatrzeć na ten filmik, czy one tutaj były. Bo mi się wydaje, że chyba też nie. Czyli szykują, szykują ten zameczek.
A tu co to jest? Tutaj
No pamiętasz, tam było ciemny zaułek. Tam nie ma przejścia dalej.
zobaczę.
Tylko uważaj na to. Naprawdę. Szkoda, że człowiek nie może tak zwiedzać jak kiedyś. No niestety, nie pamiętam, czy te kamienie były, ale chyba, chyba jednak te były.
Tutaj jest. Dziękuję. A co tu tam robi?
Gdzie? Aha! A Mela sobie śmieje się ze mną. Zobaczymy, czy zamknięte. O, drabina jest jak była wtedy ostatnio. Jednak przetrwała. Nie ma ludzi chętnych do zabrania tej drabiny. Czyli nie jest tak źle w tej Hiszpanii. Sufit taki, widzę, ładny robiony, odnawiany. Tam, w tamtej części też idziemy.
Co tu tam było?
Jeszcze mieliśmy tu inne takie miejsca, które sobie chodziliśmy i oglądaliśmy. Tu się śmiałam, że kiedyś w takich e, małych pomieszczeniach e, w dawnych czasach zamurowywali ludzi. No, pamiętam. Tylko nie opieraj się tak, bo teraz wszystko jest brudne. O, takie chyba, czy kiedyś to jakieś wejście na wieżę było? Nie wiem. No i byliśmy też tam na górze. Patrzeć, pokaż Amelka. Byłaś tam na górze? No, wejdź. Idź tam, wejdź na górę. O. Więc zaraz trzeba zmykać do kampera. No, idziesz tam na górę jeszcze raz zobaczyć? A ja, a ja cię sfilmuję, jak wchodzisz.
Mamuś też, mamuś tu też idzie.
Co?
Ja też iść.
Nie, ja patrzę się jak ty... Ja będę patrzeć, jak ty idziesz.
O, tam na tą wieżę jest wejście, ale nie ma, nie ma drabiny. Właśnie to. Tak się zastanawiam, czy właśnie tamta drabina nie jest po to, że...
A Cikia też idzie.
No dobrze, to wchodź szybciutko. Ona musi zobaczyć, nie wiesz? Idę zobaczyć na ten tarasik. Tutaj jest taki, ale wszędzie kałuże się zebrały trochę, więc trzeba uważać, bo już jedne buty pomoczyłam, a tu jest błoto. Jedne buty pomoczyłam w sumie wczoraj i są, no ale jest, ale jest błoto, nie idziemy.
Tam gdzie wy...
I tutaj też uważaj.
A ja tam weszła.
Wcześniej, dalej też widzieliśmy zamek, tylko że nie wiedziałam, jak do niego trafić. Może tym razem nam się uda i znajdę drogę do tego zamku, to go może obejrzymy. A teraz wracamy, bo naprawdę wiatr nieprzyjemny, zimno, zimno po prostu. Więc nie macie mi teraz czego zazdrościć. Nie ma ciepełka, nie ma krótkich rękawków, takie jak były czasy w, w lutym. Czyli się okazuje, że marzec, kwiecień jest bardzo brzydkimi miesiącami. Spacerek szybciutki, bo naprawdę pogoda nie za ciekawa, chociaż powiem wam, teraz jestem w lesie takim, tutaj przy tym zamku i ten wiatr już jednak ma takie ograniczenie. Jest o wiele przyjemniej w środku w lesie niż na otwartych terenach. Zresztą to jest normalne. Otwarte tereny zawsze sprawiały, że jest zimno. Powiem wam, że tak gdzieś z trzy dni temu wyciągnęłam ciuchy zimowe, bo naprawdę nieprzyjemnie jest, a tym bardziej, że jeszcze już Amelka, a tym bardziej, że jak nie mamy gdzie robić prania, no będziemy szukać, bo dostaliśmy informację jeszcze w komentarzach, że na stacjach benzynowych, tam gdzie się tiry zatrzymują, powinny być pralki.
Przepraszam. Przepraszam.
Co prawda dzisiaj byliśmy na takiej stacji, ale nie przyszło mi do głowy, żeby szukać akurat. Chociaż byłam tam naokoło tej stacji, bo próbowałam klucze imbus kupić, bo widziałam, że było wszystko pozamykane.